Witam w to słoneczne popołudnie. Wznawiamy cykl online „Zanim się spotkamy”, prezentowany w naszych mediach społecznościowych. Będziemy w nich zachęcać do czytania utworów tych pisarzy, których zaprosiliśmy w tym roku do biblioteki na spotkania autorskie. Terminy niestety musieliśmy przesunąć, ale mamy głęboką nadzieję, że te wydarzenia się odbędą. A bohaterem dzisiejszego odcinka jest Alek Rogoziński, dziennikarz, redaktor i pisarz, twórca komedii kryminalnych i powieści obyczajowych. W swoich książkach morduje z przymrużeniem oka i z uśmiechem na twarzy. Zadebiutował w marcu 2015 roku komedią kryminalną Ukochany z piekła rodem, która zdobyła swoją drogą pierwsze miejsce na liście kryminalnych bestsellerów Empiku. Jednak prawdziwą taką popularność przyniosła mu komedia sensacyjna Jak cię zabić, kochanie, nominowana przez portal Lubimy Czytać w 2016 roku w plebiscycie Książka Roku w kategorii kryminał, sensacja, thriller. Rok później podobną nominację zdobyła powieść Do trzech razy śmierć. Trzy jego książki, Lustereczko, powiedz przecie, Zbrodnia w wielkim mieście i Raz, dwa, trzy, giniesz ty, zdobyły pierwsze miejsce w plebiscycie internetowym Zbrodnia z przymrużeniem oka. W 2019 roku jego powieść Raz, dwa, trzy, giniesz ty doczekała się inscenizacji teatralnej. Marzeniem Alka Rogozińskiego jest objechać cały świat, a na stare lata zamieszkać na jednej z wysp Morza Śródziemnego, a tam tylko pisać, pisać i pisać. Jeśli jakimś trafem nie znacie jeszcze książek Alka, zdecydowanie musicie to zmienić, a ja głęboko i gorąco do tego zachęcam. W końcu nie bez powodu nakład napisanych przez niego powieści przekroczył już ćwierć miliona egzemplarzy, no więc to o czymś świadczy. Gorąco zachęcam.